Siemanko, z tej strony The Coach, The Champ and The Wrestler.
I the coach.
The Coach. I The Coach, oczywiście.
No, można powiedzieć, że też the coach. The coach, the coach, the champ, the coach.
Kumacie?
Kumacie to? Czy nie za dużo C?
<laughs> Dobra.
<laughs> Okej, w dzisiejszym odcinku generalnie mieliśmy mieć naprawdę fajnego gościa, ale lekko nas osikał ciepłym moczem, więc ale nie przejmujemy się.
Dobra.
Może jeszcze nam się uda złapać go w piątek. Będzie z nami nasz kamerzysta z Elasti Media, więc może nagramy jakiś dla Was bonusowy odcinek w plenerze.
Aha, będzie z nami kamerzysta, tak? Na tym? Oczywiście, że będzie.
No myślę, że tak. Myślę, że będzie.
Będzie, czy nie?
Myślę, że będzie. Myślę, że będzie.
Chyba jeszcze nie wie gdzie.
Myślę, że będzie, ale zrobimy fajną niespodziankę.
Nie, to już było dogadane. Ale dzisiaj mamy dla Was świetnego gościa. Jest to Dawid Peplowski, trener zapasów Shark Top Team.
Dokładnie.
Witam.
Pierwszy raz przed kamerami. The Champ and the Coach.
Nie wstydź się.
Trema.
<laughs> Trema go zjada.
<laughs> Trener z...
Jak można go opisać w dwóch słowach? Trochę celebryta chyba, nie?
Nie, no nie, to trenuję tak naprawdę, jako że jesteśmy w sumie niesłuszne zdobycie tego Heraklesa było, ale to Dawid też prowadzi większość polskich zawodników UFC.
Zero celebry.
No dlatego głosował na S4, żeby został pół roku, bo tam ma trzech zawodników UFC.
Jak raz, dlatego... <laughs> Ja.
Bliżej mi do S4 niż do Szarka przecież, nie wiadomo.
No właśnie, no właśnie.
<laughs>
Żart, żart.
Jesteś heavyweightem, jesteś rudy.
Dokładnie.
<laughs>
Jesteś rudy.
Dobra, dobra.
<laughs> Dobra.
I jesteś silny, jesteś silny.
Bardzo silny.
Jesteś silny.
Właśnie tutaj jeszcze z tego miejsca chciałem zaprosić wszystkich na Instagrama Dawida. Bardzo dużo treningów siłowych wrzuca z tym czasem, zobaczycie, jaki jest silny na własnych oczach.
To zaraz będzie adnotacja.
Adnotacja.
Gdzie?
Tutaj się pojawi znowu, tu gdzie te butelki Oshi.
Oshi. Trzykolorowe, mają wiele smaków i pojawi się przekierowanie do Dawida Instagrama.
No i właśnie tutaj możemy odwrócić temat tego odcinka, jako że nasz gość nie odpisał nam odnośnie występu, więc dzisiaj omówimy dla Was zbliżające się eventy, czyli najbliższą galę UFC 210, na której wystąpi Janek Błachowicz, który notabene w pewnym sensie podopieczny Dawida, więc też poprosimy Cię o zdanie jako eksperta, co sądzisz o tej walce, ale jeszcze nie wyrywaj się.
Czyli podopieczny Dawida.
Najpierw pójdziemy może od góry karty w dół, tak?
<laughs> Nie, pójdźmy od tego, zacznijmy od Polaka, oczywiście, że tak.
No dobra, no nie będzie, no.
Więc przestań mówić.
To nie wiem.
No, jak to się mówi, jak to powiedziałeś kiedyś na Instagramie, że...
Możesz mi już puścić? Możesz.
Naprawdę będziemy teraz tego słuchać?
Tak.
<laughs> Dobra, dobra.
Dobra, nieważne,
Odpuść, odpuść.
Dobra, Dawid, do tematu.
nieważne, okej.
Dobra, a więc tak, po nieudanym występie zapaśniczym Janka z Gustafsonem, tam trener główny S4 Piotrek Jeleniewski, pozdrawiam Piotrek, <laughs> zdecydował, że Janek razem z Marcinem i z Danielem będą do mnie przyjeżdżać. Zaczęliśmy współpracę, z tego co pamiętam chyba we wrześniu. Od września ciężko pracowaliśmy. Moim zdaniem, i stawiam na to swoje dobre imię, Janek przepracował dobrze ten okres, więc jeżeli tylko będzie się trzymał z założeń, które ustaliliśmy, I takiego ścisłego gameplanu myślę, że jest bez problemu w stanie przejść Patryka Cumminsa.
Kamil jest mocnym zapaśnikiem, nie?
Jest bardzo mocnym zapaśnikiem.
On debiutował w ogóle z Cormierem, on trenował z nim wcześniej chyba.
Tak, on debiut, pierwsza, tak, oni byli w tej samej kategorii, no, tam w tej samej kategorii.
Trenowali w kadrze, albo w kadrze on był jakiś runner-upem.
On chyba nawet jak Cormier zszedł do 9-3, to miał pierwszą walkę.
Ja tutaj
Pierwszą walkę mieli.
Pierwszą walkę w 9-3 Cormier miał.
Tak.
Wtedy tam...
Zastępstwo chyba to było.
chyba na tydzień przed wskoczył nawet.
Tydzień przed skoczył
Mówi, że pracował w kawiarni i
Tak.
i ogólnie nieźle mu to nieźle wszedł w tą walkę.
ten, nie? Tak.
Dostał potem ostry pierdol, ale dobrze wszedł w tą walkę, naprawdę.
Nie no, zaczął on, nie bał się i Cormiera, chciał
On zaczął mocno, tak, chciał, no.
I powiem ci, i też mocno zdisował Cormiera przed tą walką, powiedział, że
przewracać Cormiera.
Tak.
jest że płakał, a tak naprawdę to wyszło na to, że tam córka chyba zmarła wtedy Cormiera i był w dole psychicznym i tak potem,
Że płakał.
Dobra, co by nie było, może nie o tej walce.
mniejsza z tym. Ale ja mam jedno pytanie, może jedno pytanie mam jeszcze, zanim przejdziemy dalej, bo wiadomo, mówisz, że stawiasz na to swoje dobre imię.
No.
Twoje dobre imię, szczerze mówiąc, można powiedzieć, nie znaczy, ile hajsu byś w stanie postawił, dobra, teoretycznie.
Tak, bo... Nic nie znaczy? Nic nie znaczy? <laughs> Nie mam pieniędzy, ja jestem biedny, nie mogę stawiać. Mam tylko dobre imię, nie mam siana.
Teoretycznie. Gdybyś miał hajs Wrzoska.
Wyobraź sobie, że jesteś taki bogaty jak ja.
Ty, jak ty?
<laughs>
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 Żartuję,
Wyobraź sobie, że jesteś
Nie,
żartuję. Nie, ja w ogóle nie jestem bogaty,
bogaty jak on.
ogólnie ja mam zasadę taką, że nie stawiam bukmacherce na zawodników, z którymi współpracuję.
to ja ci. No tak, no tak. Dlatego właśnie chciałem takie kontrowersyjne pytanie.
Postawiłem tylko na ciebie, bo wiedziałem, że ta walka jest sprzedana.
Chciałem potem, że to nie język.
<laughs> Nie,
Tata mi kupił tą walkę. <laughs>
<laughs> myślę, że no w sumie jak gdybym stawiał, byłbym w stanie postawić na to dobre pieniądze, bo mógłbym
Rezydencji w Justynowie?
Ale powiedz mi
swoją kolarkę, swoją
<laughs>
tak, czy Janek zrobił wystarczający progres od Gustafsona z tobą, żeby przełożyć się na walkę?
kolarkę. <laughs>
Bo wiadomo, jak jest na walce, na sparingu.
Sam jesteś, Łukasz, trenerem i wiesz, że nie da się zmienić czegoś w, nie wiem, 4 miesiące,
Właśnie, od razu.
Szczególnie
Dokładnie.
tak?
zawodnika takiego jak Janek, który już jest, można powiedzieć, ukształtowany mocno
Ułożony, no.
Tak, Janek jest specyficznym zawodnikiem, jest bardzo zdolnym zawodnikiem, ale trzeba do niego dotrzeć.
zawodnikiem.
Wydaje mi się, że do niego dotarłem i udało mu się inaczej. Ja widziałem sparingi, wszystkie sparingi, które robił się w klubie, były nagrywane. Robił z chłopakami, nie dość, że cięższymi, to z Marcinem na przykład, który dobrze obala, bo Marcin ze mną już prawie 3 lata współpracuje.
Nie no, przecież wiadomo, że też.
Więc Marcin Tybura, nie ty, Karle.
<laughs>
<laughs> Marcin Tybura.
Dzięki.
I widziałem sparingi i na sparingach założenia były wykonywane. Więc tak naprawdę sparing a walka to są dwie różne rzeczy.
Dokładnie.
Jestem nawet nie amatorem, więc o tym nie wiem, ale Łukasz mi opowiadał. <laughs>
<laughs>
A Łukasz też nie za wiele.
<laughs> Ale śmieszny.
<laughs> Może się mnie zapytać.
Ale ty jesteś, kurwa, zabawowy.
Mówię, dobra, wróćmy do tematu, bo przyciągamy.
<laughs>
Na sparingach, które widziałem, były nagrywane, tych ostatnich głównych, wykonywał wszystkie założenia techniczne.
Wytniemy to, wytniemy to. Nie żartuję.
Wykonywał wszystkie założenia techniczne, więc jeżeli nie posypie się w głowę mu nie poprzestawia, a po wejściu do oktagonu, to myślę, że będzie dobrze. W stójce jest w stanie naprawdę Cumminsa zbić. Jeżeli uda mu się zatrzymać zapasy, a mówię, trzymam kciuki za to i wierzę w to, że się uda, to myślę, że on jest w stanie z tej walki. Ogólnie Janek, z tego co widziałem, rusza się o wiele lepiej niż ruszał się do poprzednich walk.
To ja widziałem te tarcze na przykład, jak ostatnio wrzucał tam z trenerem i wygląda naprawdę spektakularnie.
Jest w formie, naprawdę jest w formie, ma zdrowie, więc wydaje mi się, że będzie dobrze.
Dobra, to co? Oby Janek wygrał.
Wypadałoby teraz zadzwonić do Janka, ale w Ameryce jest któraś tam godzina i nie jesteśmy gorącą linią, żeby dzwonić.
Marcin może zadzwoni, mnie nie stać. Mnie nie stać.
Jest <laughs> Mało znany program mało znanego youtubera.
Nie, żeby męczyć zawodników przed walką telefonem.
Dokładnie.
Dobra, przechodzimy dalej, nie?
Dobra, przechodzimy dalej, tak szybko podsumujmy. Teraz pójdźmy sobie do góry. Cormier z Johnsonem, rewanżyk.
Okej, poczekaj, jeszcze typowanie. Janek czy Cummins?
No nie, no Janek, no bo się tłumaczy, no.
Janek. Trzy Janki.
Janek, Janek, oczywiście Janek.
Dobra. Następne.
Jedziemy dalej, tak? Bo dzisiaj ogólnie trzy walki mamy do rozpatrzenia trzech
Tak.
A ty chcesz zacząć prowadzić ten program?
zapaśników.
<laughs>
Mogłem. Ogólnie dążę do tego.
<laughs>
<laughs>
Dobra.
Ale wjechał, co?
Nie, okej.
Nie.
Dobrze, dobrze lecicie, no.
Jedziemy. Co dalej?
Dobra, Cormier z Johnsonem.
Jedziemy main event, tak?
Tak, main event zróbmy.
A
Zacznijcie.
Od dupy strony robimy tak, skaczemy.
ten? A, dobra, skaczecie po prostu jak kurwa pchły.
Zacznijcie, zacznijcie.
No.
Jak pchły po nieumytej dupie, kurwa.
Tak ustawiłeś tablet, że kurwa zobacz, no.
Okej, no to może teraz ja zacznę. Generalnie Cormier Johnson,
Ty ciągle zaczynasz, kurwa, i nie kończysz niczego, kurwa, ciągle gada.
Cały czas gada, cały czas gada.
Cormier Johnson, nie zazdrośćcie. To jest po prostu zestawienie, które według mnie tylko utwierdzi to, że Cormier jest zajebistym zapaśnikiem, a to jest pytanie tak samo, tak, okej, dużo rzeczy mówi.
Powiedział, że będzie bił się w stójce.
Wielu tak mówi zawodników, wielu zapaśników tak mówi.
Chodzi też o to, jaką właśnie, to jest taka sama sytuacja jak z Jankiem i Cumminsem, można powiedzieć. Rewelacyjny zapaśnik, który Cummins i Cormier.
Tylko że ten ma młoty w łapie, on ma
Nie porównujmy
No
młoty, on ma
właśnie, on ma
tak.
młoty.
młota, on ma młota.
On ma kurwa młoty. Ostatnio ledwo przetrwał przecież
No Janek też sobą nie bije, oczywiście
On jak go
Cormier, nie?
naruszył go i sam
trafił, to go wbił w ziemię.
No.
powiedział Cormier, że zaskoczony był, jaki szybki jest Johnson.
No właśnie, no.
No i też wiadomo, Johnson przed tym nie miał duże, mieli przy jego przeciwnicy duże problemy, żeby go obalić, bo chyba jak oglądałem Countdown, to mówili, że bardzo właśnie niskie ratio obaleń ma i świetnie sobie radził.
No. Były.
No ale Cormier to jest taki zawodnik, który po prostu idzie za ciosem, on nie jest jedno wejście i koniec, on wejście, wejście, wejście i w końcu podniesie cię i rzuci cię jak kurwa John Hendersona.
To znaczy moim zdaniem ta niebezpieczna prawa ręka Johnsona, overhand i ta lewa noga, którą kopie mocno, u Cormiera jest na tyle, to może na jego korzyść, że on za bardzo jako ten półciężki w tym polu nie przewraca. On tak naprawdę dąży do tej siatki, próbuje dociskać do tej siatki i wtedy robi robotę naprawdę dobrą, jest bardzo silny na pewno, ale wydaje mi się, że jeżeli będzie skracał, a fajnie skraca, za tą głowę łapie,
Tak.
Znaczy ja...
bije te podbródki, więc na pewno będzie uważał na te młoty znowu Johnsona, bo są potężne, więc nie będzie się pchał.
No.
Mi się wydaje, jako zapaśnika, a przynajmniej ja na przykład jakbym z takim silnym gościem się bił, nie pchałbym się na pewno w polu do nóg, nie rzucałbym się, bo jest niebezpieczeństwo, że jednak może w tempo tą lewą nogą trafić na głowę, a naprawdę mocno kopie.
Na pewno. No właśnie, i Cormier tak.
Pamiętajmy, że Cormier ma naprawdę ułożony boks. Ma dobry,
Tak.
Ma prosty, prosty, ale skuteczny.
świetnie boksuje. Świetnie, świetnie boksuje jeszcze za czasów Strikeforce.
I bardzo dobry timing, bardzo dobre wyczucie dystansu ma.
Cały turniej rozbijał. Ma świetny ten boks, więc ja ogólnie myślę, że Cormier zacznie naprawdę tą stójką i przez to zamaskuje swoje obalenia.
Dokładnie, ja tak samo.
Obali, przemęczy Johnsona i to będzie łatwiejsza walka niż ta pierwsza. O wiele.
I tak jak właśnie tutaj zobaczyliśmy, Cormier bardzo lubi to obalenie, to jego taki high crotch za jedną nogę przy siatce i myślę, że może na to
Jedną nogę przy siatce, no.
Tak, tak. I myślę, że obstawiamy.
znowu obstawiamy.
Kto?
Cormier.
A moim zdaniem 5 rund Cormier.
Moim zdaniem Cormier w trzeciej, czwartej rundzie go skończy.
Dobra, następna walka Mousasi kontra Weidman.
Tak.
Mousasi idzie do góry.
To może teraz Łukasz zacznie.
Jak już zacząłem? Mousasi kontra Weidman. Mousasi jest na topie. Tak naprawdę jeszcze teraz z tego swojego charakteru takiego mamejowatego, nie wiem, jak to nazwać.
W sensie takiego skurczysynka, że tak powiem.
Wiecie, o co chodzi, jest taki, no i tak, takiego, co też nie chcę gadać.
<laughs> Bez cenzurową.
Temat jest taki, że on idzie na fali, tak? Jest naprawdę Mousasi. Nawet ludzie go zaczynają już nawet ciągle o nim rozmawiać, on sam zaczyna się wypowiadać, czyli jest na fali i medialnie, i w walkach. Weidman musi teraz naprawdę się spiąć, żeby to wygrać, ma ciężką sytuację, musi tą walkę wygrać. Myślę, że ta walka na pewno go nie zwolni z UFC, ale naprawdę jeżeli ma jakieś aspiracje jeszcze, żeby wrócić na ten sam szczyt, to naprawdę musi, nie wiem, no kurczę, widziałem jego formę, to jest naprawdę o wiele lepsza niż przed walką z Romero.
Zwolni jego karierę. Ogólnie bardzo fajnie wzięli Marka Henry'ego też do pomocy przy strikingu, więc...
Tak. Jest naprawdę zupełnie inaczej to wygląda. Akurat miałem okazję być w Nowym Jorku i poznaliśmy
Tak, poznaliście się?
Kolejny raz, kolejny raz.
się, nawet uciekaliśmy razem z busa, więc ja i Chris, wierzę jako kolega w niego.
Chris, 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 no.
Ja i Chris wierzę jako kolega, że wygra, ale ogólnie myślę, że Mousasi zatrzyma Weidmana, nawet jak zrobił ten progres, bo nie będzie, no myślę, że Mousasi jest...
Dobra, czyli wiadomo, że będziesz typował na niego. Zwróćmy uwagę właśnie, że też istotnym jest to, że Mousasi jest na teraz dobrym pasie a Weidman wraca po konkretnym nokaucie, kurwa.
No mówię, no, na początku. No właśnie, po konkretnym nokaucie i to będzie ciężkie, naprawdę się przebi, będzie uważał, będzie uważał, będzie uważał.
I to w Nowym Jorku, w swoim domu, w swoim domu. Wyobraź sobie, że ktoś przyjdzie do ciebie do domu i zajebie ci latające kolano.
W moim i Chrisa domu.
W Submansion ktoś przychodzi i wypierdala ci latające kolano.
Dokładnie. <laughs>
<laughs> I budzisz się rano w kałuży, kurwa, krwi.
Ostatnio ktoś chciał mi wywalić szyby, nie?
Krwi i moczu.
Ostatnio ktoś chciał mi o 50 zł wywalić szyby, nie?
W kałuży i moczu.
I to jest ten gość.
<laughs> Nie wiem, kto to był.
<laughs> To jest gość, o za 50 zł chciał mi ostatnio wywalić szyby w domu.
Mogę też się wypowiedzieć coś o tej walce, czy kończymy?
<laughs> Czekaj,
Nie, zróbmy to.
<laughs> Ogólnie <laughs>
<laughs>
<laughs> ty first.
moje zdanie jest takie, czy wy jesteście za Musashim, tak?
Ja jestem za, tak, myślę, że nie, ja jestem za moim kumplem Chrisem, ale myślę, że Mousasi
Musashi.
Bo ja jeszcze się nie zdążyłem powiedzieć, ale...
wygra.
Nie zdążę się wypowiedzieć. Chcesz się
Nieważne, już
To znaczy ja,
wypowiedzieć? Właśnie
nagadałeś się.
tak.
ustosunek to teraz ty.
Generalnie właśnie też dość ciekawą rzecz powiedział Weidman w Countdownie i jego trener Longo, że można powiedzieć, że jak Weidman został mistrzem, zachłysnął się tym byciem mistrzem i można powiedzieć, że coś tam poszło nie tak w jego głowie, jego w ogóle jego...
To była wielka walka, nie? Wygrał, pokonał mocnego gościa, który był niepokonany.
Dokładnie, dokładnie, dokładnie. I możliwe właśnie, że ten upadek taki spowoduje, że ten głód znowu się w nim obudzi. Mousasi na pewno jest głodny tego zwycięstwa. I ja... Typujemy już, to jeszcze ty się wypowiedz i wytypujemy na koniec.
Tak.
Nie, chciałem właśnie, żebyś wytypował. Ja się wtedy na Weidmana, tak?
Ja wytypuję na Weidmana. Na Weidmana. Przez decyzję.
Moje zdanie jest takie, ostatnia walka jego z Romero, nie bał się obaleń, mimo tego, że Romero jest, moim zdaniem, obalał go.
Obalał go.
Romero ogólnie, jakbyśmy spojrzeli w statystyki, Romero wcale nie ma takich dobrych statystyk pod kątem obron, tylko że tyle, że oni go sadzają, on wstaje, on dobrze
On w dupie on w dupie ma ten
On wstaje, no, bardzo, no.
wstaje. I teraz tak, on był otwarty na walkę zapaśniczą z Romero.
I całkiem fajnie to robił, no przypadek, latające kolano, drugi raz Romero.
Nie, to nie był przypadek, bo on wystawiał go
Nie, to nie był przypadek, on go
Znaczy, no nie był
na to, wystawiał
kusił.
przypadek, wyczuł, bo on głupota cały czas szedł do tej jednej
go na to.
Ja mu powiedziałem, Chris, uważaj, w drugiej rundzie będzie latające kolano.
nogi, tak? Nie rób tego, słyszałem.
Chris, watch out!
<laughs> Chris, watch out!
Knee, knee, flying knee. It's coming.
Ale moje zdanie jest takie, jako...
<laughs>
Lightning is
You know.
Dzięki.
coming.
<laughs> Sorry, sorry, okay.
Przepraszam.
Moje zdanie jest takie, jako fana Yoela Romero, że nie możemy porównać balansu, wyczucia takiego zapaśniczego, stania na nogach Romero i Mousasiego. Więc moje zdanie jest takie, Chris będzie przewracał i będzie bił z góry i raczej może to nie będzie jakaś efektowna walka, bo będzie raczej taka...
Bo Weidman fajnie pracuje tymi łokciami i ten, więc
Tak, i wydaje mi się tak, że jeszcze jest bardziej fizyczny. Ja Mousasiego nie spotykam takich gwiazd jak ty, Łukasz, ale udało mi się spotkać Mousasiego kiedyś tam, jak byłem na jakimś UFC przejazdem.
też mi się zdarzyło.
<laughs> Jest ogólnie drobniejszy i fizycznością będzie przeważał Weidman, a pod kątem zapasu wydaje mi się, że będzie go przewracał.
Czyli co, myślisz, że
Myślę, że będzie go przewracał i uda mu się skontrolować.
Mousasi jest mniejszy od ciebie, czy większy? Bo czy jest silniejszy, to wiadomo, że nie jest, nie?
Nie jest silniejszy, dokładnie. Jest trochę wyższy, ale jest ogólnie smuklejszy. Jest smuklejszy.
Smuklejszy. Jest taki trochę, taką moją wersją,
On jest wysoki. Tak.
Smukłą wersją taką.
Jak ty, Łukasz, na 66 się kiedyś biłeś jeszcze.
cygańską moją wersją. Dokładnie.
<laughs>
<laughs> 68.
<laughs> 68.
Wtedy nie było jeszcze.
Taki po prostu cygańska uroda zabora i smukłe ciało.
Tak jest, tak jest, tak jest.
Dokładnie. <laughs> Stay fresh, dobra.
<laughs> Ej, ogólnie, no.
Więc podsumowując, moim zdaniem, Weidman będzie
No.
Okej.
przewracał i będzie kontrolował i bił sobie z góry.
Czyli kto?
Co?
Weidman. A
Weidman.
Weidman.
ja właśnie chciałem powiedzieć, bo teraz nie daliśmy ci powiedzieć. Mógłbyś następny raz nie zakładać kamuflażu do następnego programu, bo cię nie widać w ogóle.
Dzięki, okej.
Właśnie.
Wstawiasz się w kanapę górą, górą cię, górą cię.
Chciałem ci przypomnieć, tylko się wtapiam
Butami się wkrada w kanapę.
Butami i włosami, i włosami.
butami, butami,
<laughs>
I włosami.
butami. Chciałem ci powiedzieć, daltonisto, że to jest czerwone, a to jest moro, nie?
No dobra, nieważne. <laughs>
<laughs>
<laughs> Dobra, kończymy, nie?
Kamuflaż. Dobra, nie, no jeszcze te dwie, jeszcze jedną waleczkę.
Dwa szybkie newsy.
Jeszcze jedną waleczkę, jako może mamy tutaj Dawida, który jest trenerem Marcina Tybu.
Ale możemy zrobić na drugi odcinek, to wiesz o tym? A będzie 15 minut już.
No okej. Cięcie.
Dobra, to utniemy to i teraz to...
Dobra.
Okej, no dobra, to myślę, że co? <laughs> Nie patrzcie w tą kamerę głupio.
Co, żegnamy się, powiem ci tak, żegnamy się z wami, nasi telewidzowie, po tym smutnym pożegnaniu. Chciałem jeszcze jedną walkę omówić, ale niestety.
W następnym odcinku.
Omówimy to po prostu w następnym odcinku, po prostu w takim epizodzie dodatkowym. Żegnajcie.
Bonus epizod.
Zapraszam na treningi personalne. Pozdro.
Dawid Peplowski, Justynowa.
<laughs>
Justynowo. <laughs>
Siema.